Siemano. Dzisiaj przymierzymy sobie najmniejszą osłonę na mojego tracha małego. Czy wszystko jest ok? I czy żona dobrze to uszyła, czy dobrze wymiary trzymała, czy wszystko się zgadza. Miejmy nadzieję, że tak. I pokażę Wam przy okazji, jakie to proste spakować taką palmę i jak szybko no to się robi. Szkoda, że nie będę nagrywał na żywo, ale to zresztą spokojnie. Nikt nie będzie ściemniał. Będziecie mieć wszystko jak na dłoni. A elementy już leżą. To jest tak. 4 przęsła rusztowania, materiał, taśma i rurki. I to jest wsio. Najwięcej czasu tak naprawdę nie schodzi przy obudowie, tylko przy spętaniu liści. No ale zwijanie liści nie ma nic wspólnego z osłoną, ani czasowo i tak dalej, bo kiedy się owija palmę, to przecież też trzeba złożyć liście, zgadza się, więc samo postawienie budy to jest na taką palmę, to jest, kurczę, nie wiem, 5 minut. Z materiałem może 10. No nie, no 5 minut nakładanie mi nie zejdzie przy tym tyle. 10 minut, wszystko, 10 minut. <laughs> Dobra, nie będziemy się tu licytować. Generalnie robota jest łatwa, szybka, no i przyjemna tak naprawdę. Zabieram się za składanie liści. Pokażę Wam, w jakiej formie liście będą złożone, że ich nie pomiażdżę, tylko po prostu je złożę bliżej, żeby mi się na metrze zmieściło, metr na metr. Dobra, do dzieła. To jednak były 2 minutki. <laughs> Hehehe. Tak mała?
Tak.
Szybciutko to zrobiliśmy, prawda?
Mhm.
Tych dolnych nie krępuję, bo nie chce mi się owijać. Chociaż w sumie mogę, żeby wam pokazać. Dobra, owinę jeszcze tylko te dolne. No i okej. Nie za ciasno, nie za mocno, żeby nic nie połamać.
Palma!
Nie palma, tylko moja kordlina. Odłóż to. Zostaw. Psik, psik. No i teraz tak. Weźmiemy rusztowanie. Przystawimy, założymy rurki, żeby się nie okazało, że to będzie mało. Teraz jak tak patrzę, to <laughs> może być na styk. Ja wiedziałem, że jak te liście się wyprostuje, no to jest już prawie wyższe ode mnie.
Ha, ha, ha. Ale jeszcze muszę dokupić kotwy, bo ja nie lubię tak kłaść na ziemi, więc te kotwy zawsze mi podniosą o 30 cm, więc nawet jak teraz będzie na styk, to z kotwami tak będzie jeszcze luz. Na przyszły rok dopiero będę się martwił. W tym roku jeszcze będzie cacy. No to dobra. To jest etap taki startowy dla osłony i mówię wam, że to będzie 5 minut. Minuta później. <laughs> Żartuję, 2 minutki. Jest idealna. Jeszcze tu jest luz. Tak z 30 cm, ale tak jak mówię, jeszcze z 20 cm przyjdą kotwy, więc będzie luzu z pół metra, więc taka osłona jeszcze ten sezon i następny w zupełności wystarczy. A teraz materiał. Z materiałem to już jest 3 sekundy. Okej, zaraz się widzimy. <laughs> No i się robi. <laughs> Jest miodzio. Idealna. Zapasu mam gdzieś dotąd, więc na lata. To jest 2 razy 200, a czy 2 razy 100, czyli razem 200. Setka, setka, dwie warstwy. I wszystko jest na tip-top. Idealna. No, żona, spisałaś się. Taka malutka budka. Boże, jak mi się to przy... Ja to w ogóle na galowo to zrobiłem. Powiem wam, że... Ale przyjemnie się składało taką małą palmę. Nie, to taką. To jest przyjemność. Myślałem, że 10 minut, sorry, ale to trwało może 2 minutki. Rozsunąłem to, nałożyłem, naciągnąłem, podwinąłem tamto do góry i zasunąłem. Pokażę wam, jak to w środku wygląda. No i zobaczcie, ile jest podwinięte praktycznie tutaj całe przęsło aż do tej rurki. I tak jeszcze tam za bardzo leży na ziemi. Jest czad. Mogę wam powiedzieć tylko tyle, że super. Żadna ściana nie dotyka tych liści. Nic nie łamie, chociażby wiatr wiał, nic się nie dzieje. Genialne. Genialne. Jedną rączką w zimie można sobie przyjść, zajrzeć, wszystko jest w porządku.
I zasunąć. Oczywiście to robię wszystko jedną ręką, więc nie mogę tego poprawić, żeby to tam podwinąć, ale generalnie osłona jest genialna. Genialna. Postawiłem to już tak, jak niby będzie docelowo. Zasuwak sobie zrobię z tamtej strony, żebym z dołu miał szybciej. Ale docelowo ma być tak. Tutaj mam zachód. Zresztą sami widzicie, jak słońce zaszło. Tu jest zachód i tu mnie nic nie osłania. Jest kątem. Wiatr uderza w kant i się rozwala na boki. Nie ustawiam osłony bokiem, bo by mi ją po prostu przewróciło. I to bez sensu. A tu będzie taka jedna stała, <laughs> tu druga, tam trzecia, za tamtym jeszcze czwarta. Ta czwarta to w ogóle już będzie tak zasłonięta, że w ogóle tam na tamtą nie będzie nic lecieć. A dzięki moim palmom to szwagier to w ogóle już nic nie odczuje, bo moje zasłonią jego. Generalnie super, jestem mega zadowolony. No to żona, z całego mojego palmowego serducha chciałbym Ci serdecznie podziękować. Zabiorę Cię w fajne miejsce. Czy może być palmiarnia? <laughs> O. Ja Ciebie też lowciam. Palma w stanie nienaruszonym. Jest odkryta. Trwało to mało czasu. Malutko. Rewelacja. A teraz weźcie to z tej agrowłókniny, odwiązujcie, żeby sobie zobaczyć, co tam się dzieje i zawiążcie od nowa. <laughs> No i przede wszystkim nie połamcie tych liści.